Że jesteś moja.
Czy mogłabyś opowiedzieć, w jakiej miejscowości dzisiaj byliśmy i co tam się działo? I dlaczego jesteś kierowcą? I czy ta funkcja jest dla ciebie atrakcyjna?
No dostałam tak dużo pytań, że nie wiem, od czego zacząć, ale okej. Byłam w Białym Borze na zawodach, była to sztafeta i maraton. W maratonie brał udział Marian, który akurat ma kanał Chodźmy po zdrowie. Jechałam osobno, jadę właśnie z tobą, Piotrze, z twoją żoną przemiłą, sympatyczną Agnieszką.
Która jest już od chyba 4 czy 5 odcinków operatorem filmowym, tak?
Tak, potwierdzam to, co Piotr powiedział. Jedziemy sami, bo Marian skorzystał, bo dzisiaj w tym maratonie startował jako uczestnik grupy Włóczykije z Gdyni i jechał z nimi autobusem. Dlatego my jedziemy tutaj też sami. No i też taki kolejny powód to, że ty właśnie, Piotrze, jesteś skontuzjowany, o czym oglądający sukcesywnie program Chodźmy po zdrowie wiedzą o tym.
Chciałem ciebie zapytać tak od trochę innej strony, bo na tym kanale zawsze wypowiada się Marian w kontekście swoim, w kontekście widzianym, czy od strony zawodnika, przygotowań, a jak w ogóle z tym sportem ty się czujesz jako uczestniczka od drugiej strony, od takiej kuchni, czyli czasami się pojawiasz na zawodach, ale cały czas oczywiście Mariana wspierasz w domu, w przygotowaniach.
Myślę, że czasami to jest chyba coś takiego, że tak sobie myślę, bo nie wiem, czy tak jest wszędzie, że jeżeli jest to sport tak zwany wyczynowy albo wkłada się w niego taką pasję, to gdzieś pewne rzeczy są jakby mniej zwracane na nie uwagi.
A powiedz, a czy ty znałaś Mariana wcześniej, zanim zaczął chodzić z kijami Nordic Walking?
Tak, oczywiście.
Czy zaobserwowałaś na przykład w nim zmiany w jego ciele w momencie, kiedy zaczął uprawiać ten sport?
Tak, no i to były naprawdę bardzo duże zmiany, tak. Ja chyba to, co najbardziej tak zauważyłam, to ponieważ lubię przyglądać się i patrzeć na twarze, lubię się przyglądać im, to właśnie u niego zauważyłam taki inny kolor skóry, taki zdrowszy, ta cera taka ładniejsza się robiła u niego. No i ciało ogólnie też, no to też tak sobie myślę, bo nie jestem tutaj w tej dziedzinie fachowcem, że i wewnętrznie ciało się jego zmieniało, to znaczy zdrowiało, tak? No na pewno to szło w parze, nie?
A czy ze zdrowieniem ciała też pojawiły się jakieś zmiany takie mentalne nastroju, nie wiem, więcej się pojawiło jakichś emocji, nie wiem, czy szczęścia, czy jakichś takich, nie wiem, no nie chcę podpowiadać.
Jeśli chodzi o tą kwestię, to na przykład mogę powiedzieć, jeśli chodzi o zawody, tak, to no, uczestniczyłam jakiś czas temu częściej z Marianem na jego zawodach, tak, w jego startach. I tam właśnie doświadczyłam, no bo wiecie, kto nie wychodzi powiedzmy z jakiegoś trudnego dzieciństwa, tak, no jestem kolejną powiedzmy <laughs> ofiarą dziecka odrzuconego, tak, po przejściach. I ta Mariana aktywność fizyczna i ta pasja, ta radość z tego, no, objawiała się tym, że jeździłam z nim na zawody i tam on dopiero był tak szczęśliwy. <laughs> O, widzisz? Z samochodem nam się coś dzieje. Zaczęłam mówić o takim ważnym temacie, może o to chodzi. <laughs> A wszechświat coś chce przyhamować właśnie. Może nie mam tego mówić. No ale wracając właśnie do tego, jaką pasją Mariana jest ten sport, to właśnie kiedy jeździłam z nim na te zawody, to jak on widział tych swoich współuczestników tych zawodów, to taka rodzina właśnie, to często nawet słyszałam, że to jak taka rodzina. To przytulanie się, to radość, no tu znajomy, tam znajoma. I przyznam szczerze, Marian to zna z moich, bo też o tym z nim rozmawiałam, że ja nie poznawałam go, że to jest ta sama osoba, co w domu.
No i aż zrozumiałam, że dom też może być właśnie tym cudownym miejscem, że tam jakby się wytracił się energetycznie i w emocjach radości, szczęścia. No a dom był tym miejscem, gdzie mógł przyjechać i po prostu spokojnie i szczęśliwie sobie wypocząć, tak? I wtedy ja miałam tą część Mariana taką właśnie, gdzie w moim wydaniu chciałabym mieć kogoś innego, tak? Uśmiechniętego też, radosnego, że przyjeżdża do domu. Wtedy tak nie było i przyznam szczerze, że to bolało. To jeszcze wtedy na tamten moment mnie bolało. No teraz jest inaczej, bo teraz jest coś takiego, że ja już zaczynam czuć, że ja to ja, on to on i on ma prawo czuć się, jak się czuje. Ja też z siebie mogę, powiedzmy, coś dać, to znaczy siebie uszczęśliwić. No i tak sobie myślę, że jeżeli ja siebie uszczęśliwiam, to on też na tym zyskuje. No i jest tak, że jest troszeczkę, jest trochę inaczej, tak, że może jest taki etap w jego życiu i w moim życiu, no bardziej radosny jest, spokojny. Jak widzę, jak jeździ na nauki Nordic Walking, na szkolenia, to widzę, z jaką pasją naprawdę tych uczestników, jak do nich podchodzi z taką uwagą, skupieniem, żeby dać jak najwięcej, tak, i najlepiej. Mnie przyjemność sprawia na przykład takie 2,5-godzinne, nawet do 3 godzin chodzenie, ale wolniej. Wolniej i bycie w lesie. To jest to, co też Maria na przykład często mówi, że uwielbia to.
Leci Marian!
Jak wiecie, wracamy z zawodów Nordic Walking, sztafeta i maraton. Przejeżdżamy przez Bytów. Jesteśmy w zamku w Bytowie. Nigdy tutaj nie byłam, nie wiem, jak jest w środku. Tutaj jesteśmy tylko na tak zwanym dziedzińcu. Lubię tutaj, gdzie jestem. Naprawdę, bardzo sobie doceniam to, że żyję tu, gdzie jestem. I czuję się bardzo wartościową kobietą.
Chciałem ciebie zapytać, jak ci się pracuje z nową operatorką kamery?
O, ja myślę, że nawet to pytanie nie musi padać. No bardzo dobrze, naprawdę. Agnieszka jest przede wszystkim taka, wiecie co, chętna, żeby jeszcze takie ujęcie, a jeszcze takie, a może jeszcze to nagramy. No, bardzo poważnie podchodzi do tego, co zostało jej jakby powiedzmy, o co została poproszona. Że jesteś...
Cicho, śpiewaj.
Że jesteś moja, wybaczaj, kiedy nie wracam. Nazywaj moim imieniem. Zaczekaj, próbuję, już prawie umiem, prawie czuję. Dobra, wystarczy. Bo jest nowy gimbal, nie wiem, wy tego nie widzicie, nie? Ale ja widzę to. No jest nówka. RS3. DJI firma. Pozdrawiam. W razie czego, gdybyście mieli ochotę nas zasponsorować, to zapraszam serdecznie. Miło będzie. Nawet kawę możemy razem wypić i to też będzie przyjemne.
Z bardzo, bardzo profesjonalnym sprzętem i ja, będąc amatorem, radzę sobie z nim. Także.
No to jest, uważam, bardzo rzetelna i super reklama.
Czy chcielibyście coś powiedzieć ciekawego widzom kanału Chodźmy po zdrowie, którzy będą ten trochę nietypowy odcinek oglądali?
Chcę powiedzieć, że ja naprawdę nie jestem miłośniczką uprawiania sportu wyczynowego, ale zachęcam Was bardzo, bardzo serdecznie do spacerów bądź z kijami, bądź bez kijków, w lesie, wczesnym porankiem. Jest po prostu cudnie. To jest raj. Naprawdę inny świat. Te ptaki, to powietrze. Zachęcam bardzo, bardzo serdecznie.
Na zamku jest bardzo fajnie. Ptaszki śpiewają, słońce świeci, ale jest tak rzeźko, że chciałabym się napić kawy.
Zatrzyma się po drodze i gdzieś kawę kupić i wypić, nie?
Trzymajcie się zdrowo, lajkujcie, komentujcie, zostawiajcie komentarze pod filmem, bo to będzie też podpowiadało innym widzom nasze wspólne oczywiście nowe filmy. Serduszka mile widziane pod filmem, czy pod każdym filmem.
Komentarze, przyznam wam szczerze, naprawdę są bardzo ważne, bo tak jak ostatnio, który nagrałam film z Marianem i właśnie tam była prośba, żebym wrzuciła przepis na chleb i tak dalej.
To jest ważne, bo wiem, że wtedy myślicie, coś chcecie ode mnie, od nas, a ja z przyjemnością to życzenie spełniam.
No i super, wspierajcie Mariana, bo to jest naprawdę fajny gość.
A dlaczego? Bo jest to naprawdę poczciwy człowiek. Ma, jak każdy z nas, jakieś tam niedociągnięcia, ja też je mam. Ale summa summarum jest to bardzo dobry człowiek.